Ja nie muszę widzieć, żeby to widzieć, bo to czuję. Cześć. Ja dzisiaj jestem w miejscu, w którym próbują sprawić, by osoby niewidome choć trochę zobaczyły. Jestem w siedzibie Canon, gdzie przygotowywana jest wystawa piętnastu różnych obrazów, na przykład nosorożca albo wydruk U S G, w taki sposób, żeby każdy z nas, osoby widzące, niewidzące, słabowidzące, mogły zobaczyć, jak to wygląda z różnej perspektywy. I wystawa nosi nazwę World Unseen. Będzie prezentowana od piątego grudnia do dwudziestego grudnia w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Wszystkie dane będziecie mieli poniżej i na pewno jeszcze nie raz o tym będę mówić. Ale co tutaj jest kluczowe? To, że drukujemy na specjalnych drukarkach w dużym formacie i mnie to zaskoczyło, że można wrzucić naprawdę gruby materiał, na którym to wszystko jest drukowane. Pokażemy Wam za chwilę jeden z przykładowych wydruków. Co dla osób widzących? Dla osób widzących ważne jest to, że będą mogły zobaczyć wydruki z perspektywy osoby chorej na wzrok. Czyli na przykład jak widzi osoba z jaskrą, jak widzi osoba z zaćmą i jeszcze z inną chorobą. Będziemy mogli posłuchać audiodeskrypcji, która jest przygotowana do tych obrazów. Pozwoli nam trochę zamknąć te przysłowiowe, ale nie tylko przysłowiowe oczy i posłuchać, co autor miał na myśli, co na tym zdjęciu się znajduje. Dodając jeszcze do tego braille, krótki opis w braille'u, no to tak naprawdę mamy różnorodność. Za mną jest drukarka Canon Arizona, ale obok jest Grzesiu, który obsługuje tą drukarkę. Grzesiu, jakbyś mógł powiedzieć kilka słów na temat, jak to jest drukowane, jak to działa, no bo technologia tego druku jest czymś niesamowitym, trwałe to jest yy, przede wszystkim yy, i to, to jest przyjemne po prostu dotykając tego obrazu, tego wydruku.
To jest trwałe. Jest to drukarka atramentowa. Jedyna różnica od zwykłych domowych drukarek to jest użyty atrament. On po prostu jest utrwalany światłem U V. I polimeryzując, zamienia się w uproszczeniu w plastik, dlatego możemy tego dotykać i jest to trwałe.
Czyli to jest jakiś specjalny atrament używany w tej drukarce?
Tak, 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 tak.
Okej, ale tam są różne kolory tego.
Są cztery kolory, tak jak w drukarkach domowych i cmyk, i z tego jest budowany rzeczywisty obraz.
Smyk. Mhm. Rozumiem. Jak, jeżeli chcecie zobaczyć te wydruki poczynione przez tę drukarkę i Grzesia, to przychodźcie na wystawę. Więcej szczegółów niebawem.